Znasz takich ludzi. Wchodzą do pomieszczenia i nagle robi się cisza. Nikt nie mówi, ale wszyscy patrzą. Nie muszą krzyczeć, nie muszą się napinać. A jednak każdy czuje ich obecność. Dlaczego tak się dzieje? Bo to nie siła robi wrażenie, to psychologia. Dziś pokażę Ci, dlaczego niektórych ludzie się boją, a innych ignorują. I jak Ty możesz budować swój autorytet bez gadania i bez udawania. Obecność, pierwsze 3 sekundy. Tak właśnie ludzie wyrabiają sobie zdanie o tobie. Jak stoisz, czy patrzysz w oczy, czy twoje ciało mówi mam kontrolę, czy mam stres. Autorytet zaczyna się od obecności. Spokój robi większe wrażenie niż agresja. Mowa ciała. Twoje ciało to twój mundur. Nie trzeba mieć legitymacji, żeby robić wrażenie. To, jak trzymasz ręce, czy twoje ruchy są pewne, czy twarz mówi jestem spokojny, bo wiem, co robię. Nie trzeba mówić dużo. Trzeba mówić spokojnie i konkretnie. Psychologia grupy. W każdej grupie ktoś przejmuje kontrolę, ale nie zawsze ten, kto najwięcej mówi. Alfa nie potrzebuje wrzasku, to ten, kto patrzy i wie. Ten, kto nie musi się tłumaczyć, bo czuje, że ma przewagę. I to inni dostosowują się do niego. Napinka, klęska. Najgorszy błąd? Napinać się, gdy nie masz pokrycia. Rzucać hasłami, których nie rozumiesz. Krzyczeć, żeby przykryć strach. Na ulicy takie rzeczy wyczuwa się w sekundę. I wtedy jesteś skończony. Raz stracisz twarz, nie odzyskasz jej. Buduj autorytet. Autorytet to nie jest przypadek. To styl życia. Spójność. Reakcje bez paniki. Patrzenie w oczy. Podejmowanie decyzji bez emocji. Czasem nawet jedno zdanie w odpowiednim momencie wystarczy, ale trzeba na nie zasłużyć. Władza to nie stanowisko. Szacunek to nie strach. Autorytet to wynik twoich codziennych wyborów. Od dziś zacznij od obecności. I na koniec jeszcze jedno. Niektórzy mówią, że nic nowego nie odkryłem. Inni, że nigdy dołka nie widziałem. Dziwne, bo to zazwyczaj ci sami, co całe życie siedzą na widowni, a komentują, jakby byli na ringu. Spokojnie, panowie, to film, nie terapia grupowa. Trzymaj się i pamiętaj, 200 IQ to nie slogan, to styl działania. Like i sub mile widziany.